The rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Dzień dobry w kolejnym vlogu. Patrzcie, jakie cudo. Naprawdę cudowny jest ten wianek, ale ciężki, trochę waży. Mamy go od 2 tygodni i jeszcze nie wisi u nas na drzwiach wejściowych, no bo wcześniej jak go zawiesiłam na takim haczyku niby z jakiegoś metalu, no to niestety to nie spełniło swojej funkcji. Kupiłam nowy haczyk i mam nadzieję, że w końcu, o, Grzesiek przejął kamerę, to ja Wam może pokażę. Jak coś, to wianek kupiony w lokalnej kwiaciarni, więc no nie jest do zamówienia, ale piękny.
Fajny, bo z koniem jest, zobaczcie, konia ma w środku.
Ale powiedz, ładny?
Ładny, no taki kolorowy.
Ładny. Bardzo
Rzadko się zdarza, najczęściej są takie trochę tych zielonych gałązek i...
mi się bardzo podoba. Dobra, mam nadzieję, że będzie się trzymał. Idę też posprzątać, umyć drzwi. No, taki przedświąteczny dzień. Dobra, przywiązałam taki grubszy sznurek jutowy. Mam nadzieję, że wytrzyma, bo naprawdę on sporo waży. I idę testować patent z TikToka. Dobra, żeby nie było lipy, najpierw odtłuszczę te drzwi, żeby mocno się trzymał haczyk. Zobaczymy. Dopiero co pozabierałam stąd dynię, później byliśmy chorzy i nie miałam czasu tutaj posprzątać, więc teraz zrobimy sobie taką małą metamorfozę. Chciałabym tutaj dać żywe choinki, oczywiście posprzątam wycieraczkę, umyję drzwi, będzie ten wianek, donicę pochowam i tyle. W tym tygodniu ma dotrzeć do nas pan elektryk, więc mam nadzieję, że tego kabla i tego w końcu nie będzie. No, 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 wisi. Piękny jest, ale się zmęczyłam trochę, żeby tą wycieraczkę odkurzyć i tak nie jest idealnie. O, ale chyba na ciemno tak jest po prostu. To mi się bardzo podoba. Figusek, ale ładnie mamy. Nie wiem, czy trochę wyżej tego wianka nie dać. Ale wtedy czy nie będzie za mało widoczne? Dylematy.
Ja tu w planach miałam dekorowanie domu, a mąż mnie zabiera na wycieczkę. Gdzie? Zobaczycie. Figa. Ja go też wykorzystam po drodze. Oj, wykorzystam tego Grześka po drodze. Mówię ci. Ogonek. Gdzie ten ogonek, co tak pięknie merda? Jest, jest. Dobra, bądź grzeczna, bądź grzeczna i pamiętaj, że tu jeszcze masz kawałek kości do gryzienia. Nic innego. Okej, okej.
Mamy jakiś budżet ustalony na dzisiejsze zakupy?
Na zakupy?
Tak.
My nigdy nie ustalamy budżetu.
Nie?
Nie.
Ale ja jadę maszynę oglądać, wiesz, jak tam nie ma budżetu, to sprzedaj dom.
No, no, no.
No.
Grzesiu ma tutaj czarny humor od rana. Mówi, że jedziemy na zakupy i że sobie sprawi chyba prezent na święta. Tylko dom trzeba sprzedać najpierw.
A ty masz taki biały humor. Mówiłaś na początku, że mnie wykorzystasz po drodze.
Trochę tak. Ale nie na tyle, żeby dom sprzedawać.
Co?
Bez kawusi twoich zakupów nie przeżyję. Naprawdę. Ja muszę się obudzić, chociaż ta wiadomość mnie już trochę obudziła. Ale tak mi się chce kawy. A u nas kawka na Orlenie to nie przypadek. Chciałam Wam powiedzieć o aplikacji VITAY. Pewnie ją znacie, ale może nie wiecie, że zbierając punkty w aplikacji VITAY za to, że robicie zakupy na stacjach Orlen, no to możecie później te punkty wymienić na jakieś nagrody czy kupony dla siebie. Ale teraz, uwaga, też jest taka możliwość, że możecie zostać świętym Mikołajem i swoje punkty przeznaczyć na wybrany cel charytatywny właśnie poprzez Fundację Orlen. Zostawię Wam link w opisie pod filmem. Tam po prostu wybieracie sobie, jaki szczytny cel chcecie wesprzeć. Tam jest sporo różnych opcji do wyboru. No i gotowe. Swoje punkty przeznaczacie na pomaganie. Więc ja Was zachęcam do pobrania aplikacji VITAY. A jeżeli chodzi o Orlen, to dzięki zaangażowaniu swoich klientów, oni już od wielu lat wspierają różne akcje mające na celu poprawę bezpieczeństwa na drogach, służbę zdrowia wspierają, środowisko, ale także osoby potrzebujące.
Halo?
Halo, dzień dobry, Bardowski Grzegorz z tej strony.
Witam.
Mam takie pytanko. Widziałem taki kombajnik czerwony. Jest na placu?
Jest.
A czy mógłbym podjechać, obejrzeć go?
A jakby tak na jutro? Jutro 8 rano ci zadzwonię.
Dobra, okej.
Dobra, to na razie.
No na razie, dzięki.
No to sobie poglądałem dzisiaj. Wyprawę zrobiłem bez telefonu wcześniejszego.
Ale to nic, mój plan dalej jest aktywny. W takim razie do Złotoryi mamy bardzo blisko i zakupy.
Tak.
Jeszcze po drodze mama zadzwoniła, że lampki są jej potrzebne na choinkę.
Ale i tak u mnie i tak ma...
800. No, co u ciebie?
Co 800?
No, 800 lampek, w sensie długość.
A.
Jak zakupy to zakupy. Ja byłam w takim małym lokalnym butiku, bo zobaczyłam na Facebooku, że mają skarpetki. Patrzcie jakie. Takie. Takie. I takie. Słodziutkie. Słodziutkie i takie przyjemne w dotyku. Ostatnio jak tutaj byłam, to ta szopka bardzo mi się spodobała. Przywiozłam tutaj Grześka, żeby ją zobaczył.
Szopka?
Szopka.
Super pomysł.
Tak?
No.
Właśnie ta. Ona jest taka dosyć spora, ale jest mniejsza też od tamtej, bo na taką to ogromną to bardziej chyba do kościoła, nie wiem.
Ładna. O kurczę.
No ładna, ale wielka, nie? Ale ta?
Taki duży salon mamy.
Ale zobacz, ta też nie jest taka całkiem malutka, jak na przykład ta, nie?
No.
Którą byś wybrał? Ale ładne, co?
Ile?
<laughs> Ta mniejsza, tańsza.
Czekaj, to może ja jutro z Wojtkiem coś zrobię takiego. To tylko deseczka.
O, na pewno. Ja ci mogę dużo łatwiejszych rzeczy dać do zrobienia, co są w domu.
No to bym to zrobił to. Sam bym to zrobił.
Ej, ale myślisz, że to jest cena chyba ze wszystkim, a nie sama szopka, co? Pan nam tutaj mówi, że te choinki, słuchajcie, możemy sobie później wkopać, bo one mają korzeń, więc to już pierwszy zakup do ogrodu, Grzesiu. Każdy tak mówi, że łyso mamy, a to już choinki będą na wiosnę.
Tak? Już tego? Później do tego, do wsadzenia?
Tak. Mają korzenie. Więc fajnie, to się rzadko spotyka, bo często są takie...
To jest faktycznie ładna, ale...
Ale co, tamte dwie chyba ładne wybraliśmy, co? Ta też jest ładna.
Ty, ale ta jest ładna, może zamieńmy.
Ta jest bardzo ładna.
Może ta, za tamto.
Ty lubisz takie malutkie, coś widzę. Chyba sobie żonę jak choinkę wybierałeś. <laughs> Bo ostatnio jak do domu wybieraliśmy, to ty do mnie też mówisz, a zobacz, ta taka malutka, zgrabniutka, <laughs> przy choinkach to samo.
No. No takie mam preferencje, to co ci powiem.
<laughs> Wybór Grzegorza.
Tu też bombeczki będą?
Nie, to tylko takie będą stały przed domem, wiesz, i wieniec na drzwiach. I tyle. W kuchni zadyma, bo każdy chce jajka ubijać. Ja to mam pomocników, tak sobie wychowałam.
Ja też chcę.
Poczekaj trochę, Jasiu.
Gotować, bo głodny.
Zaraz będzie zmiana.
Gotować, bo głodny.
Nie będziemy gotować.
Gotować dla mnie, szybko.
Fika. Ja to dobrze robię.
Tak boczkiem, pokaż, ja ci pokażę. Zobacz, tak trzeba złapać i tak.
Fika.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pewnie będą pytania o przepis. Banalnie prosty, tak jak ja robię to tak. Boczek podsmażyłam, nie dodawałam tłuszczu, po prostu on się wytopił z boczku. Gorący makaron teraz przełożyłam z garnka prosto na patelnię, a tutaj mam starty żółty ser, 6 żółtek i jedno całe jajko. Doprawię to solą, pieprzem i koniec. To teraz przelewam, mieszam. Może? Kto będzie ciągnął ten karton?
Ja.
Dobra, pod choinkę.
Mama, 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 mama.
Oj, powoli!
Mama.
Powoli! Wiecie, co tam jest? Co to jest?
To jest stajenka Pana Jezusa.
Tak, pięknie to powiedziałaś, nawet się nie spodziewałam. Uwaga. Odsuńcie pudełko.
Gdzie ona będzie stać? Mama, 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 mama.
Właśnie się zastanawiam, czy tutaj pod choinką, czy figa będzie się do niej dobierała. Jak figa będzie się dobierała, to może tam na półce.
Okej.
A jeżeli będzie w porządku, to ładnie by tu chyba wyglądała. A kogo tutaj brakuje w tej szopce?
Pan Jezus. Figurek.
Figurek Pana Jezuska, tak?
A tutaj jest słomka.
Tak. Chwila, bo tutaj jest szkło.
Okej.
Zabierzemy to.
Proszę się odsunąć. Kto to jest?
Koza?
To jest wół.
Dobra, teraz łatwiejsze. Uwaga! Cicho teraz, nie, zamknijcie oczy. Teraz uwaga. Kto to jest?
Król.
A co on trzyma? Jest pokazane? Jaki ma dar?
No.
Złoto chyba.
Tak.
A może tam w środku kadzidło, co?
A to?
Nie wiem. To przecież wiesz, Janek.
Jezu.
A ilu króli przyszło do szopki, do Pana Jezusa?
Trzech. Trzech.
3. Dobrze, Janek.
O!
To jest król, to jest panna, która urodziła Jezusa.
Maryja.
Jak się nazywa?
Maryja.
Pięknie, możesz ją tam ustawić, tak.
Jezus na środku, a Maria
O, zobaczcie, kogo tutaj tatuś ma.
A ta ze skrzydłami?
Anioł.
Aniu?
Musicie być bardzo delikatne, bo te figury, one są tak jakby... Z czego one są? Z ceramiki jakiejś, co?
No jakaś szmata taka chyba gipsowa.
Z gipsu? One mogą się potłuc, wiecie? Musicie poukładać ładnie.
Mamo!
Tak?
Janek źle układa, bo Jezus leży sobie tam na sianku.
Ale dobrze.
Dobrze, on na sianku leży.
Jezus na środku, a tutaj na tym sianku trzeba dać zwierzątka, bo one jedzą, a Jezus już ma pościelone, widzisz? On ma tam pod sobą.
Proszę, zwierzątko.
Zwierzątka tu na sianku.
I daj, żeby pasterz ich przypilnował.
A Liwia, ty królów, bo królowie przybyli i dary złożyli.
Gdzie jesteście?
Tutaj. To domek.
O, karton wykorzystany.
3, 2, 1.
Ojeju, kto tu mieszka? Razem zrobiliście taki domek?
I patrz, można otworzyć okno.
O, faktycznie.
I tutaj też jest okno.
Czy to komin?
I to też okno. To są dachowe już okna.
Mhm. Powiem Wam, że taki widok cieszy. Cieszy widok, jak ładnie razem się bawicie. Bo ostatnio to różnie bywa, co? Szopka ostatecznie zmieniła swoje miejsce. I słuchajcie, to nie chodzi o dzieci, tylko o figę. Figa po prostu podgryzała tutaj wszystko, co drewniane. Tam w środku do sianka się dobierała. No i bałam się, że te figurki szybko zostaną zniszczone. A jeżeli chodzi o dzieci, no to tak jak widać, figurki były w ruchu i w sumie bardzo się z tego cieszę, bo chciałam, żeby się zainteresowały, opowiadały i tutaj jak najbardziej korzystały z tej szopki. Piekarnik już się nagrzewa do 180 stopni. Będę piekła piernik, ale taki piernik na ostatnią chwilę, banalny przepis. Nieraz go tutaj wrzucałam, czy gdzieś na Instagram, <laughs> chyba co roku Wam o nim przypominam i w tym roku nie może być inaczej. Ciasto pyszne, banalnie proste, bo wszystkie składniki wrzucamy do misy miksera, miksujemy przez kilka minut, wylewamy na blaszki wyłożone papierem, pieczemy, możemy polać czekoladą i gotowe. Jest pyszne, takie lekko korzenne, ale też nie jest suche, takie fajne, mokre, wilgotne. Prawie wszystkie składniki sobie tutaj przygotowałam. Z tej porcji, z tego przepisu wyjdą Wam dwie takie blaszki keksówki. I co my tutaj mamy? Jaja, mleko, olej, kakao, to jest takie kakao prawdziwe, dżem własnej roboty, proszek do pieczenia, soda oczyszczona, przyprawa do piernika. Jeżeli lubicie korzenny smak, to możecie dodać dwie. I brakuje mi jeszcze tutaj tylko mąki.
Tak się starałam i niestety trochę pobrudziłam papier. Oczywiście to w niczym nie szkodzi, ale miało być ładnie do filmu. Ja teraz jeszcze posypię to słonecznikiem. Czasami słonecznik dodaję do środka razem z pozostałymi produktami i mieszam, a dzisiaj po prostu tak po wierzchu. Tak wyglądają po upieczeniu. Myślę, że jeszcze poleję je czekoladą i będzie ładnie. Zawsze mi tak pękają na górze, ale w smaku są przepyszne. Figa, co to? Co to? Przyjechały nasze choineczki, które wybraliśmy i będą tutaj przed drzwiami, więc rozcinam siatkę i koniec z tymi dekoracjami. Co ty na to, psinko? Ho, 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 jaki Grzegorz świąteczny.
Tu ci dać?
No nie wiem gdzie.
Tu i tu?
Może i tak. Tą trochę trzeba dosunąć. O. Ale mam miniaturkę. Uśmiechnij się pięknie.
Będzie.
No co? Nie, dobrze już jest. Ta dobrze. Dekorowanie domu uważam oficjalnie za zakończone. Na jakieś oświetlenia na domu przyjdzie czas, jak ogród będzie skończony. Teraz to trochę dla mnie bez sensu. Fikusek. Fikusek. Figę trochę bombki kuszą, ale nie jest źle. Powiem Wam, że jeszcze ani jedna nie została zdjęta, ani zbita, więc naprawdę dobry wynik.